Tutaj Trump, jak to ma w zwyczaju, powiedział, że zakończył wojnę między Ukrainą a Rosją. Ale, jak już wam mówiłam, jest tu jeden drobny niuans. A mianowicie Trump napisał, że zakończył wojny jądrowe. Zobaczmy, co dokładnie zostało powiedziane w mediach społecznościowych Truth Social. Stany Zjednoczone to najsilniejsze państwo na świecie. Podczas swojej pierwszej kadencji całkowicie zmodernizowałem naszą armię. W szczególności stworzyłem nową i unowocześniłem istniejącą broń jądrową. Założyłem także siły kosmiczne, a teraz nadal wzmacniam wojsko do niespotykanych dotąd rozmiarów. Budujemy nawet pancerniki, które są sto razy potężniejsze od tych, które pływały po morzach. Podczas drugiej wojny światowej, takie jak Iowa, Missouri, Alabama i inne, powstrzymałem wybuch wojny jądrowej między Pakistanem a Indiami, Iranem a Izraelem, a także, uwaga, między Rosją a Ukrainą. Zamiast przedłużać obowiązywanie traktatu START trzeci, który był źle przemyślany i obecnie jest rażąco łamany, powinniśmy zaangażować ekspertów do opracowania nowego, nowoczesnego traktatu, który będzie obowiązywał przez wiele kolejnych lat. Tutaj od razu trzeba doprecyzować, ten traktat rzeczywiście przestał obowiązywać w lutym i nie został przedłużony. Jest to traktat o nierozprzestrzenianiu i ograniczaniu broni ofensywnej. Został on podpisany jeszcze przez Miedwiediewa i Baracka Obamę pomiędzy U S A a Rosją. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ten traktat został przedłużony, a w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku upłynął jego termin ważności. Rosja i U S A nie zawarły nowego traktatu i wielu mówiło, że w rzeczywistości to zbliża nas do nowej wojny jądrowej. Ponieważ w ramach tego traktatu przewidywano, że strony mogą organizować takie grupy konsultacyjne, które monitorują, ile uzbrojenia, w jakiej ilości, ile głowic jądrowych posiada każda ze stron. I to dawało taki efekt przejrzystości. To znaczy Ameryka wiedziała, ile ma Rosja, a Rosja wiedziała, ile ma Ameryka. I zgodnie z tą umową nie mieli prawa przekraczać limitu, czyli pułapu, tego, co było dozwolone. Obecnie ta umowa nie została przedłużona, nowa nie została zawarta i w związku z tym żadna ze stron nie może już monitorować, co właściwie dzieje się w magazynach drugiej strony. I w związku z tym nie można wiedzieć, ile tam jest głowic jądrowych, na przykład w Rosji lub w U S A. To jest złe, ponieważ Rosja jest krajem agresorem. I liczyć na to, że oni będą dalej uczciwie i rzetelnie przestrzegać tej umowy, myślę, że nie warto. Ale pojawiła się informacja, że strony jednak zbliżają się albo do nowej umowy, albo jakby podjęły decyzję, by jednak przestrzegać ustaleń tej umowy, nie przekraczać ich, zobaczymy. Rosjanom nie można ufać. I tu ważny moment. Trump mówi, że zakończył wojnę jądrową między Ukrainą a Rosją. Dla nas to dość niepokojąca wypowiedź. Dlaczego?
Obawiam się, że Trump potem powie, że wszyscy mu zarzucają, że obiecał zakończyć wojnę między Rosją a Ukrainą w dwadzieścia cztery godziny. Zarzuca mu się, że nie wywiera presji na Putina. Nawet teraz, kiedy wszyscy mówią, no tak, Putin złamał swoją obietnicę, którą złożył Donaldowi Fredowiczowi dotyczącą zawieszenia broni i tego, że będzie jej przestrzegał. A Trump mówi, niczego nie złamał, obiecał mi tylko tydzień. Tydzień minął, więc on znowu zaczyna te ostrzały. Więc dotrzymał mi słowa, no bo Trump przecież nie może publicznie powiedzieć, no tak, Putin mnie wystawił. Po raz kolejny. Nie szanuje mnie. Mój autorytet w ogóle nie ma dla niego żadnego znaczenia. Dlatego tak ostrożnie mówi, no tak, dotrzymał słowa, okej. Przy tym obawiam się, żeby potem po prostu nie powiedział tak, zakończyłem wojnę między Rosją a Ukrainą. Miałem po prostu na myśli wojnę jądrową. Było zagrożenie nuklearne, a ja się wtrąciłem. Teraz zagrożenia nuklearnego nie ma, widzicie, po prostu zakończyłem zagrożenie nuklearne. Zobaczymy, bo krążyły takie plotki, że Ameryka wyznacza termin zawarcia porozumienia między Rosją a Ukrainą nawet do piętnastego maja. Jeśli powiedzmy do piętnastego maja nie będzie żadnego rezultatu, oni wycofają się z tej sprawy, ponieważ zbliżają się u nich wybory. A Trumpowi nie chciałoby się tracić większości republikanów, bo wtedy wszystkie jego decyzje będą, powiedzmy, pod znakiem zapytania. Ale na przykład Oleksandra Filipenko w naszych programach, to amerykanistka i politolożka, mówiła, że nie, U S A wręcz przeciwnie, nie opłaca się wycofywać stąd, ponieważ większość Amerykanów jednak wspiera Ukrainę. Trump po prostu wyjdzie i powie, no cóż, nie udało mi się, wychodzę, to jego notowania znowu pójdą w dół, a poparcie Trumpa teraz nie jest zbyt wysokie. Jest najniższe, jak rozumiem, od przez cały okres, o tym mówią niezależne firmy monitorujące sondaże społeczne, dlatego on jednak martwi się o tę sprawę. Zobaczymy do piętnastego maja. To już niedaleko zostało. No i Ławrow, jak wielu mówi, gadający koń, ale jednak minister spraw zagranicznych kraju terrorysty, czyli Federacji Rosyjskiej, powiedział, że podczas tych negocjacji, które się odbywały, omawiano także kwestię języka rosyjskiego i U P C. I Rosja nadal nalega właśnie na tych warunkach, powiedział szef ich M S Z Ławrow. No i jeszcze ważny moment. Rosjanie teraz stawiają nowy warunek dotyczący terytorium obwodu donieckiego. Jeśli wcześniej stawiali warunek, aby Ukraina wycofała się z terytorium obwodu donieckiego, ponieważ nie są w stanie zdobyć tego terytorium, już oto dwudziestego czwartego lutego miną cztery lata od rozpoczęcia pełnoskalowej wojny. Niestety taka antyrocznica, czy jak to można nazwać ogólnie rzecz biorąc, tragiczna data w historii naszego kraju.
I przez te cztery lata pełnoskalowej inwazji, a zaczynając od dwa tysiące czternastego roku, kiedy dokonali inwazji na nasze terytorium, nie są w stanie zdobyć obwodu donieckiego. W związku z tym stawiają warunki, że mamy im po prostu oddać, opuścić to terytorium. Były już propozycje strefy buforowej, żeby na przykład Amerykanie zarządzali tym terenem, a teraz poszli jeszcze dalej. Kiedy widzą, że Amerykanie zaczęli wywierać presję, że Amerykanie zaczęli próbować jakoś dogadać się z Ukrainą, żebyśmy jednak opuścili to terytorium, teraz Rosjanie mówią, a my teraz chcemy nie tylko, żebyście wyszli, teraz chcemy, żeby wszystkie kraje biorące udział w tych negocjacjach uznały to terytorium za nasze, czyli uznały to terytorium za rosyjskie. Co nigdy się nie stanie z tego powodu, że jeśli choćby jedno państwo, na przykład Unii Europejskiej, to zrobi, to znaczy, że prawo międzynarodowe, wszystkie statuty O N Z, cała praca Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy, można po prostu wziąć, podrzeć te wszystkie papiery i spalić w ognisku. Koniec. Od tego momentu prawo międzynarodowe przestaje działać, no faktycznie, oficjalnie. I my też musimy o tym pamiętać, musimy to wiedzieć, bo no, w rzeczywistości to, co się teraz dzieje z prawem międzynarodowym, no, Rosja bardzo aktywnie je lekceważy, powiedzmy sobie szczerze, tak? A jeśli na to pójdą jeszcze kraje Europy, to w ogóle można zamknąć temat istnienia prawa międzynarodowego i postawić na tym krzyż. Bardzo mam nadzieję, że nikt się na to nie zdecyduje i że w ogóle taka dyskusja nie stanie się możliwa. Bo już wystarczy nam samej dyskusji o tym, że proszą Ukrainę, by opuściła terytorium obwodu donieckiego, naszego terytorium obwodu donieckiego. Ogólnie rzecz biorąc, Wołodymyr Zełenski powiedział, że będzie omawiał kwestie terytorialne tylko podczas rozmów dwustronnych lub trójstronnych, czyli Putin, Zełenski, Trump. Zełenskiego wzywają na Kremlu, by przyjechał do Moskwy. Zełenski mówi, do Moskwy nie pojadę. Jeśli jesteście tacy odważni, przyjedźcie proszę do Ukrainy, do Kijowa, tutaj będziemy rozmawiać. Zobaczymy, jak to wszystko się skończy. Na razie mamy taką sytuację. A teraz posłuchajmy, jak wszystko to, co się wydarzyło, podsumował prezydent Zełenski, zarówno w kwestii wymian, jak i finalizacji rundy negocjacji. Następnie będziemy z wami rozmawiać o wymianie. Mam po prostu ujęcia, które złamią wam serca. To są te ujęcia, kiedy nasi jeńcy wojenni dzwonią do domu, kiedy po raz pierwszy stawiają stopę na naszej ziemi, kiedy komentują wszystko to, co się wydarzyło. I uwierzcie, warto to zobaczyć. Najpierw oglądamy Władimira Zełenskiego, a potem od razu przechodzimy do wymiany.
Szanowni Ukraińcy i Ukrainki. Krótko o dzisiejszym dniu. Najważniejsze jest to, że doszło do wymiany. sto pięćdziesiąt siedem naszych ludzi wróciło do domu z rosyjskiej niewoli. Przez długi czas nie udawało się odblokować wymian. Teraz proces trwa i ważne jest, aby był kontynuowany. Ze strony ukraińskiej robimy wszystko, aby do wymian dochodziło. Dziękuję naszym partnerom, którzy pomagają i zapewniają niezbędne pośrednictwo. Chcę również podziękować naszym żołnierzom, każdej naszej jednostce, która dla Ukrainy powiększa fundusz wymiany, umożliwiając państwu prowadzenie tej pracy wymiennej. Wśród chłopaków, których dziś zwrócono, są tacy, którzy byli w niewoli prawie cztery lata. Niezwykle długo i ciężko, biorąc pod uwagę całą rosyjską brutalność. Cieszę się z rodzin, z bliskich, z towarzyszy broni, którzy doczekali się swoich. Będziemy dalej pracować, aby zwrócić wszystkich, każdego i każdą, wojskowych, cywilnych, dorosłych i dzieci. Pamiętamy i sprawdzamy wszystkich według każdego nazwiska. Dziś odbyło się sprawozdanie naszego zespołu negocjacyjnego po dwóch dniach spotkań i rozmów w Emiratach ze stroną amerykańską oraz ze stroną rosyjską. Oczekuję zespołu w Kijowie na pełne sprawozdanie. Wielu aspektów nie da się omówić przez telefon. Z tego, co już można powiedzieć, w najbliższym czasie planowane są kolejne spotkania. Prawdopodobnie w Ameryce. Jesteśmy gotowi na wszystkie robocze formaty, które mogą realnie przybliżyć pokój i uczynić go niezawodnym, trwałym i takim, który pozbawia Rosję apetytu na dalszą wojnę. Ważne jest, aby ta wojna zakończyła się w taki sposób, by Rosja nie otrzymała nagrody za agresję. To jedna z kluczowych zasad, które przywracają i gwarantują prawdziwe bezpieczeństwo. Dziękuję wszystkim naszym partnerom, którzy nas w tym wspierają. Dziś z wizytą na Ukrainie był premier Polski, Tusk. Jestem wdzięczny Polsce za wszelkie wsparcie dla Ukrainy, naszych ludzi, naszej niepodległości. Doceniamy to. Niedawno mieliśmy także dobre spotkanie z prezydentem Polski podczas wydarzeń na Litwie. Dziękuję każdemu Polakowi za to, że Polska jest wśród tych w Europie, którzy dbają o bezpieczeństwo. Dziś dużo rozmawialiśmy o energetyce, o współpracy obronnej. Mamy porozumienie dotyczące wspólnej produkcji dronów i innej broni. Razem będziemy to realizować. Dziś rozmawiałem także z premierem Szwecji. Jestem wdzięczny za to, że jest nowy pakiet energetyczny obecnie dla Ukrainy o wartości sto milionów dolarów. Dziękuję, Ulfie. To naprawdę pomoże. Omówiliśmy także wspólną pracę dyplomatyczną. To, co razem ze Szwecją, razem ze wszystkimi krajami nordyckimi możemy zrealizować.
Dziękujemy partnerom. Dziś również generał major Chmara przedstawił raport na temat operacji Służby Bezpieczeństwa Ukrainy. Są dobre wyniki. Zatwierdziłem nową pracę służby, nowe operacje bojowe. Będziemy nadal osłabiać wroga. Chcę również wyróżnić naszych żołnierzy. Oni wiedzą, o kim mówię, o kim dokładnie. Chcę im podziękować za umiejętność dosięgnięcia nawet takich obiektów jak poligon do wystrzeliwania orzeszników. Nasze flamingi wykonały zadanie. Wyraźne rezultaty mają także poszczególne oddziały. Na froncie, pomimo niezwykle niesprzyjającej pogody, wyjątkowego zimna i wielu innych trudności. W styczniu udało się utrzymać wynik w zadawaniu strat okupantowi. W grudniu wskaźnik wynosił trzydzieści pięć tysięcy zabitych i ciężko rannych okupantów. W styczniu trzydzieści tysięcy. Ukraińskie pozycje. Utrzymujemy je. Dziękuję wszystkim, którzy walczą dla Ukraińców i wszystkim, którzy pracują dla naszego państwa, dla naszych ludzi. Chwała Ukrainie.